Cześć kochani, witajcie na moim kanale, czyli Wiktoria Czajka. Dzisiaj będzie odcinek o fałszywej przyjaźni. Fałszywy przyjaciel bądź przyjaciółka to osoba, której ufasz, z którą dzielisz się sekretami. Swoimi sekretami, których nikt nie usłyszał od ciebie. Której pomagasz w każdej sytuacji. Tylko dlatego, że to twoja przyjaciółka. Nie wiem jak u was, ale dla mnie to słowo znaczyło bardzo dużo. W każdym razie, w tym samym czasie, kiedy ty jesteś w stanie zrobić dla tej osoby wszystko, skoczyć nawet w ogień, ona pokazuje drugą prawdziwą twarz. Obrabia ci tyłek za plecami. Wyśmiewa cię nawet na swojej własnej imprezie. Wykorzystuje cię do tego wszystkiego, dla gadżetów, dla wyjazdów, praktycznie dla wszystkiego. Tworząc przy tym wszystkim niestworzone historie. Co więcej, jest na tyle bezczelna, że robi to będąc w twoim domu, kiedy u ciebie nocuje. A kiedy w końcu o tym się dowiadujesz i czytasz wszystkie screeny tych wiadomości, to jedyne, o czym myślisz, to to była ona? Naprawdę ona? Złość, smutek, zawiedzenie. A jak wygląda taka fałszywa przyjaźń? Zniechęca cię do swoich celów. Prawdziwy przyjaciel wspiera i oferuje pomoc. Fałszywy przyjaciel wręcz przeciwnie. Ciągle wraca do przeszłości. Czyli jak coś się w twoim życiu stało przykrego, złego, to będzie on wracał do przeszłości. Bo będzie wiedział, że tobie to zrobi przykrość. A prawdziwy przyjaciel po prostu by wspierał. Wspierał cię i po prostu nie wracał do przeszłości. Jest zazdrosny o sukcesy, które osiągasz. I dlatego też nie chce, żebyś je osiągała. Ocenia cię i próbuje naprawić. Prawdziwy przyjaciel lubi cię taką, jaką jesteś, tak? I nie próbuje cię zmienić na siłę, albo że jemu się tak podoba. Nie, nie, to tak nie działa. I ostatnie, traktuje waszą przyjaźń jako pewnik. Wcale się nie stara o waszą przyjaźń. Cały czas sobie mówi, że nie poradzisz sobie bez niego, że będziesz słaba bez niego. Ale nie, to jest nieprawda. On się myli.
I to by było, kochani, na tyle. Jeśli Wam się spodobał ten odcinek, dajcie łapkę w górę. Dajcie subskrypcję z dzwoneczkiem, od razu mówię. I tak od razu mówiąc, to jeśli chcecie moją historię z fałszywej przyjaźni, to piszcie w komentarzu. Bo ja miałam naprawdę sporo fałszywych przyjaciół. Teraz już nie mam. Mam prawdziwych, którzy zostali ze mną. I mam nadzieję, że zostaną ze mną do końca. Ale w przyszłości naprawdę miałam sporo, sporo fałszywych przyjaciół. Jakbyście chcieli moją historię usłyszeć, to po prostu piszcie w komentarzu, a ja to nagram. I widzimy się w następnym filmie. Kocham Was.